No kurwa mać.
Bronczek.
No nie wyjadę, no!
Ale weź wyjdź z traktora, no.
I poczekaj chwilę, ja już jadę.
No po co mam wychodzić? Siemanko, z tej strony Bronczek, witam was w grze Farming Simulator 2015 na nowej mapie NoName. Jest ze mną dzisiaj Hubi
Witam wszystkich.
i Kawasaki.
Dobry wieczór.
I będziemy robić kukurydzę na kiszonkę. Tutaj pierwsze pole nasze. Ja będę jeździł John Deere'em 6150M. Kawasaki zasiądzie do Krona, a Hubi siądzie do 6830 John Deere'a. No.
Premium.
Premium. Także możemy zaczynać. Ogólnie gramy znowu na nowej mapie. Co chwila jakaś zmiana, ale chyba ta zostanie. Nie wiem. Chyba że coś wyjdzie znowu fajnego. Zobaczymy. Nie mam kurwa.
Kto ją odkrył? Kto ją odkrył?
No dobra, ty. Dobra, Kawasaki, trochę zboża tam weźmiesz, to nic się nie stanie.
A.
No właśnie tak patrzę, że...
Na długość wal od razu.
Dobra.
Zobaczymy, jak to w ogóle będzie sypać. O, chyba słabo będzie sypać, coś mi się wydaje. Jedna przyczepa będzie całe pole.
<laughs> Już dojechałeś?
W sumie nie. Jo, jedź śmiało. No. Nie, no w sumie 10% już.
Podjedź bliżej, bo coś słabo dosypuje.
Ja mam chyba lagi nie z tej ziemi.
Teraz dobrze?
Ale coś słabo sypie, bo takie przerwy jak gdyby rzucało.
Mówisz? No to tak zawsze robi w tej sieczkarni. To jest akurat norma.
Mhm.
Co ty, Hubi, mówiłeś?
To coś ja bym miał lagi nie z tej ziemi.
Zaraz ci przejdzie. Jak to ty?
<laughs>
Zobaczymy, ile na jednym pasku będzie procent.
No około 50 pewnie. Co ty tak skręciłeś dziwnie?
Nie wiem, co się dzieje. O, dobra.
Czekaj, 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 czekaj. Daj trochę w prawo, bo znowu mi jaka zrobisz.
Moment. Już widzę.
Co, laga miałeś?
Ta, coś mnie ścięło, nie wiem czemu, ale okej.
Też tragicznie.
Dobra, nie marudź. Mnie nie ścina.
<laughs>
No to
<laughs>
kurde.
Kurde, nigdy więcej po pijaku gry.
W pijaku. Co ty wypiłeś?
Nic.
Jabola?
Herbata.
Czekaj, teraz ja sobie jakoś tu za winklem zawrócę. W sumie chyba dawaj jeszcze tutaj poprzeczniaka jebniem, co?
No.
Ile masz, Bronczek, procent?
52. Dawaj poprzeczniak. Jedź, jedź, śmiało, śmiało. Dobra. Świetnie. Hubi, zachowuj się.
No jak to mogło być słychać?
Kurwa, kto do mnie dzwoni?
Nasi kochani widzowie.
Ktoś do mnie dzwonił na Skype'ie.
Adam, niech spada.
Zobacz, raz się nie zrobiłem, nie przeszkadzać i już do mnie dzwonią. Wszyscy.
Kurde, do mnie też. Kaskader.
<laughs> Ale zobacz, ode mnie dzwonił i od razu przestał dzwonić. Jakby nie wiem.
Dodać go?
Nie, no co ty, no nagrywamy teraz.
On nie wie.
Nie ma takiej opcji.
Ty Hubi, bujnij się, bo Bronczek zaraz będzie miał stówę.
No ja nie wiem, czy ja do końca dojadę.
Robię co mogę, panowie.
Ja powinien dojechać, ale nie jestem pewien. Kurde, szeroko bierze ta sieczkarnia. Chciałem wziąć John Deere'a sieczkarnię, bo jakaś tam wyszła, ale beznadziejna była. Weź po hobby podjeżdżaj z prawej strony już. Z prawej strony, żeby rurę zmieniła na ciebie. Szybko, szybko, szybko!
Z prawej?
No o, dokładnie tak. Dokładnie tak. Teraz ja muszę tu...
Widziałeś to? Profeska.
<laughs>
Kurwa, teraz tu nie zawrócę.
Bronczek.
No to poczekaj, chodź tu ten i zaraz Hubi cofnie.
Wyjadę tam czy nie?
Czekaj, Hubi, cofnij.
Czekaj, teraz ja tam minę się... Uważaj, bo ja z tyłu jestem.
Wiem, wiem. A wszystko na milimetry. To ta realność.
O, jeszcze nie dociąłem.
Kurwa.
Czekaj, jeszcze nie startuj kawał. No czekaj, ja puszczę jego, jedź Bronczek.
Jo, weź nie weź cofnij jeszcze trochę.
Nie, nie przejedziesz tędy. Niech dojedzie i by przeciął.
Kurwa. Zaraz po rzepaku pójdę. Przejadę. Dobra.
Bronczek nie przeje.
Kurwa, ty ledwo idzie. Nie może wyjechać.
Nie wiem, jak pod tą górę to byśmy się tam zesrali chyba, że tam...
Ciekawe, czy ja zdążę w ogóle obrócić. Ile ty masz procent?
Ile na godzinę jedziesz ten, Kaziu?
11.
Jezus Maria! W krzaka wpadłem, bo mnie rzuciło. <laughs>
Stój, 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 Hubi, bo tamten świr. Dobra.
<laughs>
Co? O co chodzi?
Nazwał ci świrem, ale to szczegół.
Dobra, przejeżdżaj do przodu.
<laughs> Ledwo wyjechałem. Dobra.
Czekaj, to z prawej strony może, co?
No spoko, spoko.
A jestem już na głównej. Fajna ta wioska jest, kurde, strasznie wąskie ulice są. Ale ogólnie mapka godna polecenia.
Hubi, do przodu, do przodu.
Czekaj, bo mi tnie jak kurwa Wielkanoc.
<laughs> Czemu Wielkanoc?
<laughs>
<laughs> Nie wiem. Aż mi się wigilijnym barszczem odbiło i komunijnym bigosem naraz.
Ja nie miałem na komunie bigosu.
Ja nie pamiętam.
Ja chyba też. O, jaki lak. O, słodki Jezusie z Nazaretu.
<laughs>
To ja nie wiem, co ty masz.
Jo, ten Kawasaki nie ma lagów, a ty ledwo...
A jeszcze mam konfę.
No słodki Jezusie z Nazaretu.
Tak to jest, kurwa, jak się ma internet z Kazachstanu. Ja pierdzielę. Przepraszam wszystkich widzów za te przekleństwa, ale po prostu no nie mogę, no. Boże, czy ty to widzisz?
Kurwa.
<laughs>
Ja nie wyjadę stąd, to ma za słaby skręt.
Czekaj, zaraz tam przyjadę 60, cię wydrę. Czekaj, szwagier, już jadę.
No nie wyjadę stąd, no.
No i Hubi, przetniemy się jeszcze raz dookoła.
Nie wiem, czy przetniemy, bo tamten się grzebie po rowach.
Ja nie mogę wyjechać stąd.
A gdzie żeś wjechał?
No, kurwa, silosu jestem. Uj, po błotniku.
Ja już mam 70%, to będzie ciężko.
No czekaj, ja już lecę. O, dobra, wyjechałem. <laughs> Zahaczyłem chyba.
Tak będzie stójka, ale to nic.
Nie będzie, już jadę. Fuck, tu jest wąsko.
A bo ty ten, ile masz tam, 52 speed?
Nie wiem, 80?
Ile?
A, zaraz szybciej od tira.
130.
Ja 180 Mercedesem zabudowanym sypałem w lesie.
Słodki.
O teraz jest idealnie, 80%.
Słodki Jezusie. Ja zdążę dojechać. A gdzie wy jesteście? Z której strony pola?
Po prawej.
Z drugiej. <laughs> Z tej drugiej.
Kurwa, coś jakieś ścinki mam. Następnym razem muszę zmienić grafikę z fulla, bo...
90.
Gdzie ty jesteś?
No jedź prosto.
No tu no po drugiej stronie. Dobra, nie zdążę, to nic, czekaj.
Kurwa, no.
Jeszcze.
Jezu!
Ale opanował.
Ty może zdąży, czekaj, 96.
<laughs> Nie zdążę, bo on ma strasznie słaby skręt.
Dobra, seta. Ja jadę. Kurwa, 99 jest, nie było sety, przepraszam.
Zobacz, zdążyłem. <laughs> Dobrze, co? Bokiem wpadłem.
Na ręcznym zawinął.
Ty, a tamtędy by nie przejechał Bronczek?
Kto?
Bo ja pojechałem tą polną drogą, co wjeżdżaliśmy, a tamtędy by nie przejechał? To
<laughs> Jak ty lecisz bokiem tam? Ty pamiętasz, ja cię widzę, nie? I to jest nagrane wszystko.
Ale no to nie było bokiem, trochę mi dupę zarzuciło.
<laughs>
No, ogólnie powiem wam, że mapka...
A tu jest ograniczenie do 30, ja jadę 52, jeszcze z 38 tonami jakiegoś gówna zielonego.
Zaraz cię radar jebnie. O, czekaj, bo mi koło przybijesz, ty.
Sieczka. Czekaj, bym się wpierdzielił na rondo bokiem.
Bronczek, ty na kogutach całe pole będziesz jeździł?
Nie.
A, sorry.
<laughs>
<laughs>
Ja cię widzę, spokojnie.
To chyba nawet na tył ma ten John Deere, dupę szpura.
Zaraz załączę ten. No, nawigację, znaczy ten, GPS-a o jebne, bo ma na dachu.
No.
Ty, nie mogę wyjechać spod pryzmy, no what the fuck.
<laughs> Mówiłem!
Ja mam tą przyczepę taką, ona jest strasznie... Jasny ciul.
No może cofnij tam do pryzmy, co?
Czekaj, daj se radę.
Dobra, Kaziu, nie rób tutaj poprzeczniaka, nie?
Wiem.
Tak będzie dobrze.
Co tak powoli wysypywuje to skurwis? <clears throat> Skurczybyczek.
<laughs> Zobaczymy, czy ty tam w ogóle wyjedziesz w lewo, jak będziesz wyjeżdżał z tej pryzmy.
Kurczaczek. No. Chłopie, jak ja się to mam złamać? O, shut the fuck up.
Bronczek, Bronczek, do tyłu.
Czekaj, za mocno przyspieszyłem. Ej, co tu jest z teksturą? Odjebane.
Bagno jakieś.
O, pięknie, chłopcie. A, o.
Ej, chyba nie zdążysz w sumie.
Czemu?
No bo
Przecież się długo już więcej pierdzielił.
ja już mam stówę prawie.
A, bo ty masz przyczepę taką gównianą.
Ja ci dam gównianą zaraz.
Ale my już, ja się śmiesz, ale kółko już obróciliśmy tak samo.
Bo masz dużo mniejszą, a ja mam jeszcze...
Bez robienia poprzeczniaków w sumie.
Ja jeszcze mam trochę. 94%. Zobacz, idzie. Premiumką. Od razu harnaś mi się przypomina. Nie zdążysz. Stój, czekaj. Stój, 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 stój.
100?
Jo.
Robię co mogę. Jak nie mogę, to na drugie nogi i znowu mogę.
Dobra, ja cisnę znowu. Jak będziecie mieli tutaj stówę, tam dalej jest następne pole, nie?
Dobra.
Ja ale cisnę. Hubi mikro ci trochę, ale dobra. Nic się nie stało.
Przepraszam, ja po prostu siedzę w bizonie.
W jakim bizonie? To są nowe ciągi. To jest zboże jeszcze nie skoszone, my już kukurydzę robimy. Nieźle, co?
Realistyka FS-a.
<laughs> Dopiero pierwszy raz mapę odpaliłem. Drugi znaczy się, bo wtedy wcześniej maszyny kupowałem.
Ojej, oj, co tu się stanęło?
Kurwa.
Mam nadzieję, że nie było słychać, że SMS-ka dostałem.
Nie.
Dobra.
Było.
Zaraz będzie lokowanie produktu. Ale zajebista mapka. Zaraz będziemy grali dalej.
Widzisz? Widzisz, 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 widzisz? Widzisz?
No, muszę ci Hubi przyznać rację.
Chociaż raz to ciula. Do kurczaczka.
Co raz?
Jeszcze mi nigdy w życiu nie przyznałeś racji. Pierwszy raz dzisiaj.
<laughs>
Ale tu błocko, grzebie się.
Hubi, jak będziesz wjeżdżał na pryzmę, to wiedź co od drugiej strony, łatwiej.
Dobra. Tak, żem czuł.
Gdzie uciekacie? Co wy macie jakieś takie, że ja gonię za przyczepą, a nie przyczepa za sieczkarnią?
<laughs>
Dawaj, Hubi.
Gdzie to lecim teraz?
Tutaj jest obok drugie pole.
Ten już tu? A, bo na skróty, cheater.
Ja nie wiem, czemu skończyliśmy ciąć i mi się zaczęła składać.
Może pracownik.
Nie wiem. Na pewno nie.
O kurwa, ale lag był.
No taki kures.
Bo światła włączyłem.
Moment, pojadę tamtą stroną, bo tu chciałem, a tu nie da rady.
Ile masz hubi? Walnij poprzeczniaka najpierw tutaj.
Zepsułem się, nie widzisz?
Co zepsułeś się?
Awaryjne mam.
No dobra, to ja jadę.
Nie no, 41.
No słabiutko, słabiutko.
To pole jest troszkę większe.
No troszkę. Chyba troszkę jej nie skończymy, ale dobra.
<laughs>
Czy mam jej skończyć?
Zoba będzie po krzakach jechał.
Porysujesz kabiny.
Kurwa mać, nowy ciągnik. <laughs>
Au! Jakby mnie tak nie lagowało, to bardziej w kunsztowny sposób.
Nie marudź, jo? Nie marudź.
W lepszy sposób bym to zrobił, ale robię co mogę, żeby grać realnie jednocześnie przy takich lagach. Nie no, ogólnie gra się super, tylko czasem tak przytnie, nie? Akurat w takim momencie przytnie, w którym najbardziej potrzeba płynności, ale to szczegół.
Nie wiem, ja mam internet dobry, więc... W sumie mi u ciebie jak graliśmy, to nie lagowało. U ciebie było spoko. Skończmy tę kukurydzę, może za żniwa byśmy się wzięli.
Poczekaj, poczekaj, nie podjeżdżaj, cofnę.
Ile masz hubi?
71.
Dobrze idzie. Weź wyłącz to awaryjne.
Zepsułem się.
Ci się zaraz zepsuje.
Nie chcę mówić brzydko, ale skoro nalegasz, to dobra.
Się kurwa rozkurwiłem.
<laughs> Wziąłeś mi to z ust.
Żebym ci zaraz nie włożył z powrotem.
<laughs> Czego innego.
<laughs>
He, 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 he.
<laughs>
A żem się uśmiał.
O kurwa.
O Jezu.
<coughs>
Dużo masz, Hubi?
Chłopie, w pizdu, 98. A nie, to nie, to prawda 98.
No i prawidłowo. Kurwa.
Przyjadę tędy?
Czekaj. Gdzie?
Kurw.
Cofać musisz.
Musisz jechać za nami. Poczekaj, poczekaj, tu masz drogę, dawaj, chodź do nas.
Tak? No to dawaj, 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 dawaj.
Jo, zajebiście.
Bo nie ma czasu.
Czekaj, ja cofnę. Uważaj. Kurwa. Nie no, Jezus, co zrobił? Bez wykle... No drugi <laughs> raz, zobacz.
Nowy lag. O Jezu!
<laughs>
No puść go.
O Jezu, serwis, serwis tylko ratuje.
O Jezu!
Kurwa. Raz, dobra.
Co to się stanęło?
Raz to rozumiem, no ale dwa razy pod rząd.
No wiesz.
Jedź, jedź, śmiało.
Raz w zderzak to nie pedał, ale dwa.
Dokładnie.
O kurwa, zderzaka nie ma.
Przepraszam, wyślę ci pieniądze. Oddam ci od swojego John Deere'a.
Którędy tu jedzie? Nie mam pojęcia.
No dobrze jedziesz, tam i w lewo zaraz.
<laughs> Rozpierdzielić system.
Ja na awaryjnych zepsułem się, nie?
Dawaj w prawo, w prawo, tylko nie za...
Tak przynajmniej nie mam rozwalonego traktora, ha, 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 ha. Ty tu też mogę do biogazowni?
Dobrze, tu.
Nie.
Nie, no nie na biogazownię, co ty będziesz...
Coś pole to było krzywe, bo mnie ślizgło.
A czym ty będziesz krowy karmił?
Dobra, mam, spoko.
Maroko.
Chyba będę kichał.
Na zdrowie. Jebnij na wizji, dodam na początek. Będzie w intrze. No dawaj, dawaj. Co to było?
Przepraszam wszystkich.
<laughs> O Boże.
Ja nie wiem, czy to było kichnięcie, mi to tak jakoś nie.
O, poczekaj.
Urra. Dobra, ja piernot znowu, no, w koło.
Nieprawda.
Kurwa.
Musiałem napchnąć belker, wiesz, o co chodzi.
Zaraz cię napchnę, jak chcesz.
<laughs> Aż się osmarkałem.
<laughs> Było słychać.
O Jezu.
<laughs> Tak wyciągał teraz jednego gluta z nosa.
No.
Nie czekaj, bo mi znowu opie coś...
A, psio!
To nie było kichnięcie. Gdzie ty jedziesz?
Kaszlałem, przepraszam. Chcę się napić wody, ale tu chłopie trzeba do kukurydzy, nie ma kiedy się pić.
Aha. Kurwa, chyba nie... Jest, dobrze wyrobiłem. Dobry jestem, co?
<laughs> Piknę. Kobiety tam się tak nie rozpędzaj, bo tu już ma sporo.
Kurwa.
Kurwa. 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 i 100.
Przepraszam.
I jadę. I jadę zawieźć. Piknie. Nie?
Fuck, ktoś dzwoni.
O kurwa, to było tu? Kurwa, oni nie wiedzą, że my nagrywamy, czy co?
Kaskiemu powiedziałem.
Ale to na stacjonarny dzwonią.
Na czym?
Ciągle mylę kaskadera z Kawasakinem.
Stacjonarny.
Ja pierdykam.
Czemu?
To podobne, Kawasaki, kaskader.
No nie wiem, niepodobne jakoś tak.
Nie chuj.
Tak jak Bronczek i Borsuk.
Ty kurwa ci tam borsuk zara.
Co? Hubi, bierz tego mniej albo zmień dealera.
Co?
Bierz tego mniej albo zmień dealera.
<coughs>
Dobra, ja jeszcze jadę na pełnię jedną przyczepę i w sumie będzie koniec. Starczy tego dobrego.
Dziś do usranej nocy będziemy grać.
Jo, do strony nocy, a to do szkoły.
Oj tam.
Jakiej szkoły, kolego? Szkoła jest dla słabych.
<laughs> Ile masz procent?
337. Przepraszam, mam problemy z matematyką.
Z matematyką.
Nigdy nie wiem, czy to jest 43, czy 430.
Patrz, a ten już za tobą.
O skurwesyn, o skurczybyk, kurczaczek.
Kurczę, co ty? O kurde.
Ej, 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 on mi kradnie ten.
<laughs>
Zioło.
<laughs> No ja nie wiem, chyba będę nawóz jako rzucał na ziemię to.
Wydupcaj, wydupcaj, ale już kolego, wydupcaj.
Ci zaraz wydupcę, to zobaczysz.
Ty, ty, ty.
Ale ci na przyczepę?
Borsuk.
Sieczkarnia coś oszukuje.
<laughs> Nie kaskader, znaczy Kawasaki.
Dzięki, spoko.
To ty oszukujesz, a nie <laughs> sieczkarnia. Po prostu chcesz za hajs Bronczka baluj.
Hajs z YouTube'a.
Tak, hajs z sieczki.
Żeby jeszcze było.
Jest $1.
Ła, żeś zarobił, człowieku, będziesz szalał całego. Hubi!
Dobra.
Poszedł, bra.
Dobra, no to jedziemy dalej.
<laughs> Zaparkował.
O, przynajmniej zaparkował ten ciągnik tam. O, w krzaczkach se stoi.
<laughs> Nie wiesz.
<laughs> Ja pierdolę, nie? Co za człowiek. A co się stało?
Co to się stanęło?
Chyba neta ci wyebało.
Mi?
No przecież nie nam.
Nie może gracie dalej.
No ba.
No, także dobrze, dobra, to by było w tym odcinku na tyle.
A ty zaparkowałeś pod bokiem.
Dziękujemy za oglądanie, zapraszamy do subskrypcji, do komentowania, do łapkowania w górę. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Ja tu jeszcze wrócę, do widzenia.
Na razie.